Cześć, witajcie. Cześć, witajcie na moim... Normalnie, cześć, witajcie. No, to wchodzę sobie w sklep i patrzę. Cztery megaboxy za sto trzydzieści dziewięć. No tak myślę, że może to kupimy.
Czasem dziesiąta cztery. Aha, dwunasta pięć.
Tylko
Altar. Świecę się.
oglądajcie ten film do końca. No i tak powiem, jak dacie łapkę w górę, to mi się, to mi się dropnie stąd legenda.
Tata, mamy tak.
Jak się dropnie coś?
Różaniec, modlitewnik.
No.
Pan medalik masz. Poświęciłeś, poświęciłeś. Biblię masz.
No.
Teraz tak, świeca, święty obrazek, ale to chyba kupił i figurka na biurko.
No, okej. Okay. Jak mi się, jak mi się dropnie y, legenda, to będzie mój brat mógł kupić skina jakiegoś w sklepie.
O.
Tylko zaczynajmy. Czekajcie. Zaczekajcie chwilkę. Dorian, kupujemy to? To kupuję.
Nie, bo
Co ci jest? Może jak coś drobnie, drobne będę, będziesz mógł kupić. Jak coś drobne z tych czterech megaboxów, będziesz mógł kupić yy, jakiegoś skina, że moje resztę gemy. Słyszałem jest nie ze sto. To sto gemów na pewno.
sto gramów, ale chciałem kupić, a to jest za sto czterdzieści
Będziesz mógł. No ale dawaj to.
kino Toriko.
Nie, jakbyś chciał to może, albo to, albo to, albo to.
Nie, Toriko.
No ale no już. A, niech się już kupię, no. Może zostanie jeszcze tyle gemów.
A jak nie? Dobra, policzę sobie. Mam dwieście osiemdziesiąt.
To powinno wystarczyć. Będzie sto czterdzieści dziewięć, idealnie. Więc sto to jest sto siedemdziesiąt dziewięć, a ten trzydzieści dziewięć to jest no czterdzieści dziewięć.
Okej.
Dobra. Teraz otwieram Megaboxa. Jak, jak będzie legenda. Albo... Jak będzie legenda, albo... Znaczy, jak będzie w ogóle Leon, albo ta Amber. Może mój brat kupić w tego Rico.
Albo ten...
Piątka nie ma nic. To szóstka jest też. No dodajmy Majka, super.
I, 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 i chyba będzie jeszcze Mandy.
Piątka nie ma. sto czterdzieści.
Może sto czterdzieści dziewięć.
Aż kurczę.
Ej, czekaj! Um, to to mówi, że ma, mamy jeszcze siedem, siedem złotych na koncie.
No. Co będzie?
Gdybyśmy mieli osiem.
Ale super. Dobra. Tak będzie też mógł kupić jakiegoś, ale fajnie, że ten. Mamy nowy sto Power. Mamy jeszcze sto Power do El Primo. Super.
Okej.
Czekaj, tylko jeszcze... Tylko jeszcze sprawdzić, czy dostałem do Mortisa, nie dostałem.
Kasia. Kasia, ale wykasuj ten filmik.
Dobra, koniec filmiku. Ale